Ślicznie wyglądasz.
<laughs> Ty też, Krysiu.
Nie. Nieprawda.
Tak, Krysiu, udało nam się, połączyłyśmy się, jesteśmy. To poczekamy sobie chwileczkę. Krysiu, miło Cię w ogóle, Krysiu, widzieć.
Witam, witam, witam Ciebie, witam na Twoich słuchaczy, odbiorców, witam serdecznie.
Tak, proszę Państwa, no dzisiaj tutaj mamy tu pierwszą osobę. Proszę, żeby ktoś napisał, czy widać, czy słychać. Proszę Państwa, dzisiaj moim gościem jest Krystyna Maciąg. Nasza kochana Krystyna. Bardzo proszę, żeby ktoś napisał, czy ja mam komentarze uruchomione. Przy moich zdolnościach mam. Dobry wieczór, tutaj widzę nas przybywa. Dobry wieczór, dobry wieczór. Proszę Państwa, proszę bardzo, żeby ktoś poinformował, czy słychać, czy widać.
Dobry wieczór.
Bo my tutaj z Krysieńką sobie właśnie weszłyśmy sobie na wizję i jesteśmy.
Jesteś.
Krysieńko. No cóż, więc widać i słychać. Paulina, pięknie dziękuję. Drodzy Państwo, dzisiaj moim gościem jest Krystyna Maciąg. Na pewno wielu Państwo ją znacie z różnych fantastycznych imprez, które po prostu odbywają się w Polsce. Oczywiście wszystko chodzi o rozwój świadomości. Krysieńko, to może Ty sama coś o sobie powiedz, to się Państwu przedstaw. My, proszę Państwa, tutaj przychodzimy z taką informacją, co tutaj w najbliższym czasie właśnie Krystyna organizuje. Krysieńko, oddaję Ci głos.
Witajcie, witajcie kochani. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj w studiu Darii się pokazać. Pokazać jak pokazać, <laughs> ale zapowiedzieć. Kochani, no za tydzień już, no bo od piątku, to już w zasadzie za tydzień i troszeczkę parę dni, za 10 dni, spotykamy się jak zwykle w Masywie Ślęży, w Sobótce, na Powiewie Wolności. Jest to już ostatni Powiew Wolności, jaki postanowiłam zorganizować, więc będzie on takim podsumowaniem. Muszę Wam powiedzieć, że chodzę po domu i cały czas za mną nucę. Chodzi piosenka po raz ostatni, zadźwięczał dzwonek, pora wakacji, lekcje skończone. <laughs> Więc myślę, że takim właśnie dzwoneczkiem chyba będzie to, co przez te ponad 18 lat robiliśmy. Spotykaliśmy się 2 razy w momentach przesileń wiosennych i jesiennych, właśnie w Sobótce.
No i tradycji stało się zadość. Myślę, że pewnikiem Stwórca coś nowego przyniesie, bo Stwórca nie lubi pustki, życie nie lubi pustki, ale żeby tak dla równowagi powiedzieć, bo rzeczywiście spotkanie będzie ostatnie z tego cyklu, natomiast już miałam liczne telefony, ale dlaczego, a co i jak, więc uważam, że na wszystko przychodzi kiedyś czas, więc myślę, że zdaliście już tą magisterkę z najwyższymi tytułami. Tyle lat szkoleń, różnej właśnie bycia ze sobą, uczenia się, ale i no, bycia w tych klimatach, w tych energiach, podnoszenia tej energii, tej naszej świadomości, więc myślę, że kiedyś przychodzi czas zdobyć te dyplomy. Sądzę, że wszyscy, którzy kiedykolwiek choć raz byli na naszych imprezach, a mamy ludzi, którzy są wielokrotnie prawie że na wszystkich imprezach, choćby ty, Dareczko, od lat jesteś z nami. Więc przy tej okazji dziękuję za tą wiedzę, jaką przekazywałaś i jeszcze teraz przekażesz. No i kochani, spotykamy się na tej Ślęży, spotykamy się, hotele mamy już zapełnione, więc już wczoraj mi się zwolnił jeden pokój, ale wydaje mi się, że dzisiaj jeszcze on się już zapełni, bo już pan dzwonił o 20, ma dzwonić, podać dane jeszcze kontaktowe, więc mamy na full już w hotelach tyle miejsc, ile mogłam zarezerwować, to mamy. Niemniej jednak zapraszam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, zarówno czy na te 3 dni, czy na kolejny dzień pojedynczy, jak sobie ktoś dopasuje i wybierze. Program, Dareczko, ty chyba możesz, ja ci później prześlę, udostępnić, jeszcze dołączyć. Ja się bardzo cieszę, bo od miesiąca się ten program ani w jednym punkcie nie zmienił, to znaczy, że wszyscy dopisują, <laughs> że nikt nie wypada nam z prelegentów. Myślę, że będzie bardzo cudownie. No, organizator nie powinien tak mówić, ale ja taką czuję atmosferę. Przynajmniej chciałam też stworzyć, żeby ten ostatni raz był taki piękny, taki, żebyśmy go zapamiętali tak na zawsze. I kochani, bardzo proszę jeszcze, jeżeli mogę, żeby tak jak starym zwyczajem to było, każdy, kto ma miejsca w samochodach, żeby zgłaszał to do mnie i zabierał ludzi, którzy nie mają się czym zabrać i muszą jechać pociągiem, a zawsze to przyjemnie, jak się jedzie razem. Więc bardzo proszę albo na ten mój mail, albo na ten telefon, który pewnikiem pod linkiem pod audycją będzie. Bardzo proszę zgłaszać te wolne miejsca. No i tak jak mówię, zapraszam bardzo serdecznie.
Nawet jeżeli ktoś z Was nie będzie mógł być na wykładach, to bardzo, bardzo gorąco zapraszam na Ślężę w sobotę. Wychodzimy, jeżeli chcecie z nami razem wychodzić w grupie, to o 8:30 spotykamy się na parkingu na Przełęczy Tąpadła. Stamtąd wchodzimy na górę i kochani, o 10 godzinie rozpoczynamy medytację, medytację transmitowaną na cały świat. I powiem Wam, że ilekroć robię Powiew Wolności, na początkowo to były powiewy powitania wiosny, jesieni, powitanie nowego świata, no aż wreszcie przekształciło się to w Powiew Wolności, to zawsze, zawsze te siły przeciwne robią wszystko, żeby udaremnić, żeby zdenerwować, żeby osłabić tą energię. Tym razem to już było wyjątkowo, począwszy od zhakowania mi na Facebooku konta, które już zostało przejęte do Turcji, więc odzyskiwałam przez międzynarodową firmę, poprzez różne zbiegi okoliczności, które się naprawdę tak nawarstwiły, ale mówię, no my mamy, my kobiety, my Polki, mamy to do siebie, tej w słowiańskich duszach, że im bardziej coś stoi na przekór, tym bardziej mówimy, a właśnie, że się uda. <laughs> I myślę, że i tym razem tak jest. Bardzo, bardzo Was gorąco, kochani, zapraszam i chcę powiedzieć, że bardzo gorąco, nawet do włączenia się w tą medytację, jeżeli ktoś nie będzie mógł być osobiście, będzie ona nadawana na dwóch kanałach, na kanale Janusza Zagórskiego, ja go podam później w mailach, jak i na kanale Zbyszka Stecko. Kochani, tym razem jesteśmy naprawdę w wyjątkowym czasie, w czasie przełomu, w czasie, kiedy jest taka ostateczna już walka o ziemię, więc tym bardziej do mnie dzwonią ludzie. Ja wam mówiłam, że zawsze jak stajemy, to stają z nami fizycznie również w Australii aborygeni, stają na Kamczatce, stają ludzie na Syberii i tworzymy taką potężny krąg. Tym razem zadzwoniła jeszcze do mnie pani z uczelni ze Śląska, że trzeba jeszcze bardziej wzmocnić tą ziemię, więc nawiązaliśmy już kontakty, to tak pierwszy raz o tym mówię tutaj, Dareczko, u ciebie. Nawiązaliśmy już kontakty i będzie bardzo silne połączenie. Staje o tej godzinie, kiedy my stajemy na Ślęży, staje grupa przy Czakramie na Wawelu, staje grupa w Stonehenge, Aż mi głos zatyka. Staje grupa w Australii i stają ludzie, którzy się dołączą na całym świecie. Stworzymy bardzo potężny krąg energii, ale kochani, tego nasza Matka Ziemia teraz potrzebuje. Bardziej niż kiedykolwiek. Więc bardzo, bardzo apeluję, włączajcie się w tą, szczególnie w tą medytację na Ślęży i zasilmy tą Matkę Ziemię, zasilmy mocą i czakramu wawelskiego, i czakramu Ślęży, i czakramu Stonehenge. I myślę, że wielu tych miejsc, choćby w Australii, tej Świętej Góry też. Więc stworzymy naprawdę potężny krąg, potężny krąg, potężną fuzję energii i wyślemy ją dla Matki Ziemi. I to jest bardzo ważny moment, więc włączajcie się z nami, podłączajcie się do tych, nawet mentalnie, jeżeli nie możecie włączyć się w audycję. Ja Was bardzo, bardzo gorąco zapraszam i czekam na Was z otwartym sercem. To już tak niedługo się spotkamy.
Proszę Państwa, więc ja to jeszcze tak podsumujemy. Spotkanie to jest Powiew Wolności, odbędzie się w Sobótce 21-23 marca. Krysiu, gdyby ja tutaj link jeszcze wrzucę do tego spotkania i kto chce, to prawda, może tutaj, czy na maila do ciebie jakoś pisać, jak to, kto ma ochotę jeszcze, Krysieńko?
Proszę.
Kto ma ochotę jeszcze coś się dowiedzieć, prawda? Zaraz linki udostępnię.
Proszę pisać, odpisuję, chociaż widzę, że ludzie sobie już radzą, bo ja już mówiłam, że moje maile były potwornie blokowane. Nawet wczoraj z panią 5 maili ona do mnie wysłała, ani jednego nie dostałam, wiedząc, że ona pisze. Ja 5 maili odpisałam też, znaczy odpisałam, napisałam. Nie dostała, dopiero na WhatsAppie do mnie napisała, ja jej przez WhatsApp podałam wszystkie dane. Więc no mówię, no historie są takie, ale kochani, tym bardziej widocznie, no tym siłom cienia bardzo się nas boją, <laughs> tego światła, jakie wytwarzamy i tym bardziej Was bardzo gorąco zapraszam.
Proszę Państwa, ja od siebie mogę powiedzieć, że rzeczywiście jest to takie miejsce, że chętnie człowiek wraca, bo Krystyna tworzy taką przestrzeń, tak cudowną przestrzeń, gdzie oczywiście są wspaniałe wykłady, wykładowcy i ta atmosfera w ogóle tego miejsca, w ogóle Sobótka jest przepiękna, energia tego miejsca, to naprawdę te relacje, te przyjaźnie, które tam się nawiązują, to jest coś takiego bezcennego, po prostu stamtąd nie chce się wyjeżdżać.
Więc proszę Państwa, zaraz tutaj udostępnię link, kto ma ochotę, to oczywiście w imieniu Krystyny no zapraszamy, prawda? Ja też się bardzo cieszę, rzeczywiście od lat jestem prelegentką. Jak nazywam, mówię zawsze, że Krystyna to jest moja matka chrzestna, bo to był mój taki pierwszy, większy wykład. Zostałam pozytywnie przyjęta, więc od tej pory po prostu no, odważyłam się po prostu mówić tak publicznie. Więc drodzy Państwo, pamiętasz, nie?
Ja
<laughs>
pamiętam twoją tremę pierwszy raz, ale ja się nie dziwię, ale ja chcę tu uzupełnić to, co powiedziałaś, jeżeli pozwolisz.
Proszę.
To nie ja tworzę tą atmosferę, tą atmosferę tworzymy wy wszyscy.
Jasne.
I wykładowcy, i muzycy, i ludzie na sali.
Mhm.
Więc wspólnie tworzymy tą atmosferę. Zauważ, że wszyscy mamy te serduszka, mówimy do siebie po imieniu.
Tak.
Zaraz pierwszy dzień, zaraz na początku witamy się, przedstawiamy imieniami i nagle pryska ta bariera jakakolwiek, więc naprawdę czujemy się wszyscy wspaniale i wszyscy tą atmosferę tworzymy.
Mhm. Ale Krysiu, jak Krysiu usłyszałam, sobie nawet zapisałam, bo tam napisałaś chyba ostatni raz. Co?
Nie, <laughs> nie, tutaj, tu i ta impreza pod takim stylu ostatni raz, ostatni raz, ale tak jak powiedziałam,
Nie? Aha, w takim stylu, proszę Państwa, więc to nie jest tak, że ostatni. Okej, w takim stylu, to rozumiem, to przyjmuję do wiadomości, bo to było...
będziemy się spotykać na Ślęży, będziemy stawać w tym kręgu, będziemy się cieszyć, coś wymyślimy, że może na szczycie Ślęży jakieś mini prelekcje, może tam jakąś zabawę zrobimy, będziemy mieli więcej czasu, nie będziemy się już spieszyć na wykłady do hotelu, więc coś na pewno nam wpadnie do głowy.
Coś, Krystyna, na pewno stworzysz nowego. No więc proszę Państwa, dla zainteresowanych 21-23 marca Powiew Wolności w Sobótce. Tutaj zaraz linka wrzucę i ktoś będzie, jeżeli miał ochotę, to naprawdę cudownie. No naprawdę miejsce jest fantastyczne i nie wyobrażam sobie tak naprawdę, żeby mi nie było, bo warto jest. No to co, Krysia?
A ja jeśli mam jeszcze minutę, bo ty masz strony, to powiem wam, że, bo tak mnie pytają mnie, Krystyna, a co najbardziej ci utkwiło z tych wspomnień?
Ale oczywiście, oczywiście, mamy czas.
Ja mówię, wszystko, ale tak jakbyś chciała coś wyróżnić. Ja mówię, wiecie co? Jak był stan właśnie tej pandemii i nie wolno było się spotykać, to nie zapomnę, nas było wtedy 152 osoby. Myśmy w hotelu przyjechali, no i ustaliliśmy, że to będzie taki komitet założycielski. W tym czasie jedyne, co było bezpieczne, to można było zrobić. Komitet założycielski nowego stowarzyszenia. No w związku z czym przyjechaliśmy.
Dyrektor hotelu się potwornie bał, mówi: Jezu, ale jak wpadnie jakaś kontrola, to ja was wypuszczę i tutaj będziecie szli na ulicę. A ja mówię: Piotr, jak ty sobie to wyobrażasz? 150 osób idących po ulicy, żeby nas nikt nie zauważył, a mi nie ma takiej opcji. Ja mówię: zaufaj mi, nikt tu nie wpadnie. A jak się ktoś zarazi i wszyscy będziemy później w szpitalu? Ja mówię, ale my wszyscy jesteśmy zdrowi. No i jak pisałam do ludzi, żeby mieć przy sobie maseczki, no bo wysyłałam to, poczta jest moja kontrolowana, więc piszą mi ludzie: Pani Krystyna, ale pani mówi o maseczkach. Ja mówię, czy wy nie umiecie czytać? Piszę, mieć przy sobie maseczki, co wam miałam napisać? Więc to chyba tak, jak jest taki z adrenaliną najbardziej to spotkanie mi utkwiło w pamięci. No.
Okej, cudownie. Każdy jest wspaniały, naprawdę. To jest takie, no, takie miejsce po prostu, że chce się tam wracać, proszę Państwa. Więc, no cóż, Krysiu, w takim razie do miłego zobaczenia. Już odliczam, już jeszcze chwileczkę, jeszcze momencik i już będziemy w Sobótce. Proszę Państwa, pięknie Państwu dziękuję.
Dokładnie tak.
Podzielcie się tą informacją z najbliższymi. Naprawdę zajrzyjcie. No, bezcenne spotkanie, fantastyczne wykłady i ci ludzie, ta atmosfera. No, najważniejszy jest drugi człowiek. Serdecznie Państwa tutaj zapraszamy i do miłego zobaczenia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia, kochani.
Do zobaczenia.